Cześć kochani! W tym filmie zapraszam Was na przegląd nowości z gazetki, która wyszła dzisiaj, czyli w czwartek dwudziestego trzeciego lutego. Moje Pepco ma teraz remont, ponieważ się powiększa, stąd gdzieniegdzie zobaczycie trochę nieporządku. Ale mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Już na samym początku moją uwagę przykuła taka pufa. Jest tapicerowana z ciekawym roślinnym nadrukiem, kosztuje siedemdziesiąt złotych i jest całkiem spora, bo wysoka na trzydzieści siedem centymetrów. Fantastycznie sprawdzi się na przykład w sypialni, przed toaletką. Pufa jest w dwóch wariantach kolorystycznych, ta wydaje się bardziej glamour. Kolejną nowością z gazetki jest zestaw wieszaków. Do wyboru są cztery kolory: różowe, beżowe, zielone i niebieskie. Komplet zawiera osiem sztuk i kosztuje dziesięć złotych. Wieszaki są porządne, welurowe, bardzo ładnie się prezentują i myślę, że cena jak za taki zestaw jest naprawdę atrakcyjna. Nowy jest także bardzo ładny zegar o średnicy trzydzieści centymetrów. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jest w dwóch wersjach kolorystycznych, takim kremowym i zielonym. Pepco stawia teraz na dużo zielonych przedmiotów, co dla fanów tego koloru będzie nie lada gratką. Zegar jest prosty, z dużymi, czytelnymi cyframi. W najnowszej gazetce Pepco ma dla nas także szereg różnych nowych koszy. A sami wiecie, że koszy do przechowywania nigdy za wiele. Kosze są plecione o różnych wymiarach. Ten na przykład jest dodatkiem zielonego koloru w cenie siedemnastu złotych. Ten kosz najbardziej zwrócił moją uwagę. Ma dwadzieścia cztery centymetry wysokości. Dzięki stonowanym kolorom beżu będzie dobrze wyglądał w każdym wnętrzu. Jest pleciony z dodatkowymi uchwytami i frędzelkami.
Muszę przyznać, że ten kosz także zwrócił moją uwagę. Ma bardzo interesujący wygląd, nie jest banalny. Kosztuje czterdzieści złotych. Jest pleciony i sporych rozmiarów, bo mierzy dwadzieścia osiem centymetrów, a jego średnica to aż trzydzieści dziewięć centymetrów. Dobrze się sprawdzi jako kosz na pranie. Zajrzałam także na dział z łazienkowym asortymentem, z którego jest kolejna nowość, którą chciałabym Wam pokazać. To masażer do skóry głowy z silikonowymi wypustkami i uchwytem. Kończy się zima, więc sprzęt idealnie przygotuje naszą uśpioną skórę do lata. Kosztuje piętnaście złotych. Z kuchennych nowości zainteresował mnie ten przeuroczy koszyk na owoce. Jest metalowy, ma dwa poziomy i drewnianą rączkę. Ma ponadczasowy design, a dzięki temu, że jest czarny, będzie dobrze wyglądał w każdej kuchni. Kosztuje osiemdziesiąt złotych. Zauważyłam też te dwukolorowe wazony w przepięknych morskich kolorach połączonych z bielą. Są ceramiczne. Ten kosztuje dwanaście złotych i ma bardzo prosty kształt. Posiada na białej powierzchni takie kolorowe drobinki. Ten natomiast ma ciekawe uszy i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Muszę się Wam przyznać, że bardzo mnie kusi. To zdecydowanie mój hit. Odwiedziłam także dział z bieżnikami na stół. Rzadko tu zaglądam, więc zdziwił mnie, jaki szeroki jest tu wybór. Nowością z tej gazetki jest taki oto bieżnik, już w wiosennej odsłonie. Ma wymiar trzydzieści trzy na sto pięćdziesiąt centymetrów i kosztuje piętnaście złotych. Wydaje się dość gruby. A tutaj bieżnik, który nie występuje w gazetce, ale musiałam go Wam pokazać. Jest z przepięknym nadrukiem z liśćmi w cenie dwudziestu pięciu złotych. Świetnie się sprawdzi w domach, w których mieszkańcy lubią otaczać się takimi leśnymi klimatami. Na dziale z akcesoriami łazienkowymi znajdziecie też opaskę kosmetyczną w ładnym kremowym kolorze. Jest aksamitna i świetnie podniesie włosy podczas nakładania makijażu czy maseczki. Kosztuje piętnaście złotych.
Na dziś to wszystko. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Dajcie też łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, na co polujecie z tego przeglądu. W następnym odcinku kolejne nowości z czwartkowej gazetki, a w niej znajdziecie jeszcze między innymi półkę na wannę, na której postawicie na przykład świeczki, lusterko czy pojemnik na płatki kosmetyczne. Do usłyszenia i dzięki!